Witam na kanale ZdrowoNaLudowo, mam na imię Joanna i w dzisiejszym odcinku opowiem Państwu o właściwościach i zastosowaniu propolisu. Zapraszam do oglądania. Propolis jest to lepka, żywiczna, gęsta substancja składająca się z żywicy, wosków, pyłku pszczelego, wydzielin pszczelich oraz olejków eterycznych. Dzięki obecności wielu aktywnych substancji propolis ma działanie na wiele różnych dolegliwości. Propolis ma właściwości przeciwbakteryjne, przeciwwirusowe, przeciwnowotworowe, przeciwzapalne, regeneracyjne, przeciwpierwotniakowe. Stymuluje również układ odpornościowy i wiele, wiele innych właściwości. Najpopularniejszym i najczęściej stosowanym sposobem na propolis jest przyrządzenie z niego nalewki propolisowej. I w dzisiejszym odcinku pokażę Państwu, jak taką nalewkę Państwo mogą samemu przyrządzić w domu. Przede wszystkim nalewka propolisowa to naturalny antybiotyk, który zwalcza infekcje dróg oddechowych, reguluje ciśnienie tętnicze krwi, zmniejsza zakażenia bakteryjne, osłabia działanie wirusów. Jednakże, jak każdy produkt pszczeli, propolis może uczulać. W tym celu stosujemy dwie próby uczuleniowe. Jedną na skórę i stosujemy wtedy kilka kropel nalewki na skórę, a drugą doustnie, czyli przyjmujemy kilka kropli nalewki propolisowej doustnie i sprawdzamy, czy występuje jakaś reakcja alergiczna. Jeżeli nie występuje reakcja alergiczna, wtedy spokojnie możemy stosować nalewkę propolisową. Do przyrządzenia nalewki propolisowej używamy tylko dwa składniki, a więc sto gram rozdrobnionego, najlepiej w blenderze e, lub młynku do kawy propolisu, a także pół litra wódki czterdziestoprocentowej. Dodatkowo będzie nam potrzebny jeden, najlepiej z ciemnego szkła, słoik. Jeśli Państwo takiego słoika nie posiadają, może być zwykły przezroczysty słoik, do którego dodamy nasze składniki. A więc zaczynamy. Najpierw do słoika przesypujemy propolis. Propolis zalewamy wódką. Zamykamy nasz słoiczek. Lekko potrząsamy. I gotowe. Tak przygotowaną nalewkę odstawiamy na około dwa trzy tygodnie w ciemne miejsce o temperaturze pokojowej. Po tym czasie przefiltrowujemy nalewkę przez gazę i rozlewamy do ciemnych buteleczek. Taką nalewkę możemy pić albo samą, albo możemy kilka kropli rozpuścić w roztworze miodu lub wody. I to na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli mój odcinek się Państwu podobał, zapraszam do lajkowania i subskrypcji i razem z Kotem Dusią zapraszam do kolejnego odcinka. Cześć!